Two thousand years later.
Wyjście z więzienia fajne, ale co teraz? Gdzie mam iść? Muszę znaleźć jakieś ubranie, bo niby jest ciepło, ale jednak noce bywają zimne. Co tutaj takiego jest? O, tu coś mam. Sukienka nie. Muszę jakoś włamać się do tych magazynów, chociaż na początek zobaczę, co jest tutaj. O, czapka. Przynajmniej będzie mi trochę cieplej. Ojej, co tu mamy? Choinka, nie. Rogi jakieś, nie. Co to są za rzeczy? Czy powinno być tutaj coś przydatnego dla mnie? Patrzmy tutaj. O, ile ubrań! Muszę coś ciepłego mieć. O, dres, jak dobrze. Szkoda, że nie mam w co spakować, bo bym sobie nabrała trochę ubrań. <gasps> Plecak! Może jak sobie pożyczę, to nikt nic nie zrobi. Wezmę go. Przynajmniej spakuję do niego trochę ciuchów. Dobra, mam trochę rzeczy. Mam nadzieję, że nikt nie będzie o to zły. Rany, ale co dalej? Jedzenia tu żadnego nie ma. Co dalej? Co mam robić? Coś bym stąd wziął, ale co? Sukienka? Na co mi sukienka? Swoją drogą musiała w niej chodzić jakaś piękna pani. Co? Boże, muszę to ściągnąć, żeby nikt mnie nie zobaczył. Chyba już mam wszystko, mogę stąd iść. <gasps> Rany, rany. Pardon, przepraszam szanowną panią. Czy my się nie znamy? My? No nie sądzę. Jestem Heniek. Heniek? Heniek, ty nie siedziałeś jakiś czas w więzieniu ze mną? To? Który rok? Całkiem niedawno. No w sumie całkiem niedawno mnie wypuścili. To tobie pomogłem się uwolnić? E, tak, akurat e, mi. I to ty po mnie... I to ty po mnie nie wróciłaś? Mm, przepraszam, no przepraszam. Zachowałeś się podle. Nie wybaczę ci. Żegnaj. Heniek, Heniek, poczekaj. Czego chcesz? Czy, czy ty masz jakieś mieszkanie? No ba, wiadomo, że mam. Heniek, to proszę cię. Czy mogę jedną noc przenocować? Proszę cię, proszę. Co? Nie dość, że po mnie nie wróciłaś, to jeszcze takie coś? Nie ma opcji. Uciekam. Nie, nie, proszę cię bardzo, proszę. Ja dopiero wyszłam. Odsiedziałam swoje. Za te wszystkie krzywdy, które wyrządziłam. Przecież poczekaj. Mówiłaś mi wtedy, że to był twój syn. Niestety nie, ale i tak go odzyskam. Heniek, pomóż mi, proszę cię. Ech, jedna noc. Dziękuję, dziękuję. Przysięgam, odpłacę się. Pewnie tak samo jak i ostatnio. Chodź. Heniek, nie mów, że ty tutaj mieszkasz. No a co, coś ci nie odpowiada? Masz jakiś problem? Wiesz co, Heniek, yy, jednak Pójdę sobie. Przenocuję na dworcu. Nie musisz mi pomagać. Dziękuję, dziękuję. Ale to co tak zmieniasz zdanie? No nie wiem, nie mam dobrych warunków, bo ta chałupa była w totalnie opłakanym stanie, jak tu przyjechałem. No ale stała pusta. Ja też znalazłem pracę, bo pracę, no wiadomo, nie za jakieś miliony monet, ale znalazłem pracę, więc mogłem w nią trochę pieniędzy włożyć. Więc może z zewnątrz wygląda źle, ale w środku normalnie da się żyć. Może chociaż herbaty się napijesz. No nie wiem. Nie daj się prosić, wpadaj tutaj. Chodź. <gasps> Nie, ty tak ten dom... No wiem, wiem, no nie ma luksusów. Pracuję cały czas nad tym. Wszystko, co tutaj znalazłem, pochodzi albo z rzeczy używanych, albo wywalonych już nawet na śmietnik. Niektóre rzeczy, no jest parę rzeczy, które sam kupiłem, ale to raczej takie jakieś tanie, jakieś takie małe przedmioty. Dobra, zrobię ci herbatę. Heniek, no ja jestem w szoku. Pięknie tutaj. Że co? Co ty mówisz? Pięknie to ja miałem kiedyś, jak mieszkałem z rodziną, z dziećmi. Teraz to różne używki mnie zgubiły. Teraz staram się wszystko odbudować, no ale na nowo to nie jest takie proste w moim wieku. Heniek, no, czy ja się mogę rozejrzeć? No możesz, pewnie. Nie ma tutaj co kraść. Możesz się rozejrzeć. Zrobię ci herbatę. Dziękuję. Wow, rany, on mieszka lepiej od nas. Rany. Chyba faktycznie byłam niedbała. Jeżeli on sam to wszystko zrobił albo znalazł te rzeczy na śmietniku, no to ja jestem w szoku. Jak tu pięknie, a jaki, jaka sypialnia. O rany, nie no. Zaniosę jej to picie, bo chyba gdzieś zniknęła. Ej, przyniosłem ci picie. O, dziękuję. No muszę ci powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Czego? Tego domu. Nie, no wiesz, no staram się. Jak tutaj się dostałem niedawno, to była ruina. W środku brudne, porozwalane meble. Właściwie to mebli to prawie nie było. Nie wiem, jak ktoś tu mógł mieszkać, ale pewnie mieszkał wiele lat temu. No tak, pewnie tak. Dobra, opowiadaj lepiej, co tam z tym twoim synem, nie synem, ja już nie wiem. Synem, synem. Chcę go bardzo odzyskać. Czuję, że mogłabym to zrobić. Tylko jeszcze nie wiem jak. Powiedz mi, czy ty masz gdzie iść, gdzie wracać? Tak, oczywiście. Mam dom. To dlaczego chcesz przenocować tutaj? No bo wiesz, tak wyszłam prosto z więzienia, to tak, no muszę, po prostu muszę się jeszcze nad tym wszystkim zastanowić. No okej, to dziwne. Masz jakąś rodzinę? No tego syna i męża. No to może chodźmy, jedźmy do nich. Po co masz tutaj spać w domu ze starym człowiekiem, w tej klitce brzydkiej? Lepiej spędzić czas w domu.
Nie no, Heniek, proszę, mogę tu przenocować? A jednak? No dobra. Bardzo ci dziękuję. No dobra, wiesz co, ja tam idę porobić sobie przed domem. Chcesz, to się zdrzemnij, na pewno jesteś zmęczona. Możesz też wziąć gorącą kąpiel. O, dziękuję, dziękuję. No dobra, raczej prysznic, bo tu jest prysznic. Dziękuję, Heniu. Czy mogę się przespać? Jasne, jasne. Idź na łóżko, ja będę spał na kanapie. Dziękuję. Nie ma problemu. Ech, mówi, że ma domie rodzina, nie chce do nich jechać. Już ja znam takie numery. Ach, gorąca herbata, to jest to. Muszę się zdrzemnąć. Ech, dobra, muszę trochę popracować. Zajęłam się bardzo dużo Karolkiem. Spędzam z nim bardzo dużo czasu, no ale muszę też wrócić czasami do rzeczywistości i trochę popracować. Karolku? Tak, ciociu? Kochany, czy musisz mówić do mnie, ciociu? Przecież jesteś moją ciocią. Ach, no tak, lepsze to niż nic. Dzięki, Karolek. Karolku, bawisz się tutaj? Chciałbym porobić gluta. No dobrze, to porób sobie gluta, kochany. Ja sobie teraz trochę popracuję. Dobra, ciocia. Ciocia, ciocia. Okej, to idę pracować. Ciocia, ciocia. Tak? Słucham, Karolku. Ciociu, bo obiecałaś mi psa. A, no tak, przepraszam, zapomniałam. Dobrze, wiesz co, później pojedziemy do schroniska i wybierzemy jakiegoś. Dziękuję. Rozumiem, że to o to chodzi, że nie masz towarzystwa. No tak. Dobra. Cześć, Asiu. O, hej, Karol. Co tam, Karol? Cześć, Asiu. O, cześć, Karol, co tam? Wiesz co, bo pracuję. Przyjechałem odwiedzić Karolka. Aha, ale też chciałem podpytać, jak tam u ciebie? Nie no, u mnie dobrze, no wiesz co, no zajmuję się w sumie Karolkiem najbardziej, no ale też muszę trochę pracować. No jasne, wiadomo, gdybyś potrzebowała pomocy, nie, nie, jest okej. Dobra, wracam do pracy, idź do niego. Tak bym chciał, żeby znowu coś do mnie poczuła, żebyśmy byli rodziną. Cześć, Karolek. Cześć, wujek, cześć, co tam? A, dobrze. Czemu jesteś smutny? Ech, Karolku, jesteś jeszcze za mały, nie zrozumiesz. Ale czego? Kiedy kogoś bardzo kochasz, a ten ktoś nie chce z tobą być. Ach, mam tak z moją mamą, która mnie zostawiła i niestety do tej pory jej nie widziałem. Ach, Karolku, co robisz? Gluta. Mogę porobić z tobą? Jasne, wujku. Ciocia pracuje, więc chodźmy. Ciocia się tobą zajmuje? Tak, cały czas, nawet za dużo. Chciałbym trochę samotności, spokoju. Wow, jaki fajny glut. Zobacz, Karolku. Wow, jaki glut. Fajny, fajny. Czaderski. Zrobimy jeszcze jakieś? Pewnie. Każ, co tam jeszcze mamy? Wow, ile glutów! Ale fajowskie! Chciałem je robić w tych szklankach, ale na podłodze też są okej. Ciocia się nie zdenerwuje. Nie, ciocia w ogóle się na mnie nie denerwuje. Czego bym nie zrobił? Myślę, że jak nawet bym rozwalił ten wielki dom, to by się nie zdenerwowała. O, to masz super ciocię. Wiem.
Kto to dzwoni? Zaraz sprawdzimy. Halo? Ano, tak. Wiem, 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 że miałem już być w domu. No dobra, wracam. Pa. To, to ta osoba, w której wujek zakochany? No niestety nie. Wujku, kiedy znowu przyjdziesz? Jutro. Dobrze, dziękuję. To pa. Hej. Asiu, Asiu, słuchaj, gdybyś potrzebowała... Nie, Karol, luzik. Jest jeszcze pani Stefcia, moja mama. Okej, a może byśmy gdzieś razem? Karol, jesteś z kimś, proszę cię. No i tak wiecie, kochane. Kochani, przepraszam. No i tak jest super, żyję sobie, tylko powiem wam, że trochę za mały ten dom. Aha, właśnie miałam się pytać, czemu mieszkasz w tak małym domu? Nie stać was na coś większego? Przecież mówiłaś, że twój facet zarabia pieniądze. No jasne, jasne, znaczy planuję dzisiaj z nim o tym porozmawiać, bo mówił mi ostatnio, że trzeba będzie tutaj ogarnąć ten temat. No to pora, czas najwyższy, kochana. Dokładnie, ja bym nie dał rady w tak małym mieszkaniu. Hej, a co tutaj się dzieje? No, no jak to co, kochanie, cześć. No hej, co to za impreza? No taka, ja myślałam, że ty dzwonisz po mnie, żebyśmy spędzili razem wieczór. No oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, kochanie, ale tutaj widzisz z moimi znajomymi. Z jakimi znajomymi? Wiesz, że jestem u dziecka, dzwonisz po mnie, żebym wracał, myślałam, że coś się stało. Pani, dobrze, słuchajcie, musimy porozmawiać. Do zobaczenia jutro. Ale chyba nie tutaj. Dobra, buziaczki. Słuchajcie, do jutra. No, dzięki i ustaw tego swojego faceta, bo, że tak powiem, jest całkiem chamski. Karol, Karol, o co chodzi? No jak to o co chodzi? Dzwonisz po mnie, ja przerywam tutaj mój kontakt z synem. Wiesz, że zależało mi na tym spotkaniu. No wiem, ale ja tutaj czuję się samotna, no ale jeżeli powiedziałeś, że jesteś tam, to stwierdziłam, że muszę zadzwonić po moich znajomych. Wiesz co, nie podoba mi się to wszystko. A mi się nie podoba, że to, a mi się nie podoba to, że ciągle siedzę tutaj sama, a bo ty jesteś tam. Jak wchodziłaś w ten związek ze mną, mówiłem ci, jaka jest sytuacja. I co z tego, że mówiłeś, mówiłeś, ile to może trwać? No, o czym ty w ogóle mówisz? Przecież próbuję odzyskać moje dziecko. Ja myślę, że nie tylko dziecko. Przestań, jak możesz tak mówić? Wiesz co? Zastanów się. Idę do hotelu. Mam nadzieję, że za niego zapłacisz. Spotkamy się, jak otrzeźwiejesz trochę z tego wszystkiego. Ja tu nie wrócę wcześniej. I wynajmij coś większego, bo duszę się w tej klitce. Że co? Nie wierzę w to. Dzwoni po mnie specjalnie, a teraz takie żarty. Dobra. Znajdę sobie sposób na wieczór. Mam nawet pewien pomysł. Dzień dobry, poproszę dwa zestawy. Dziękuję bardzo. Do widzenia. Karolku, co chcesz na kolację? Nie chcę nic. Nie będę od ciebie jadł. Karol, proszę. Hej, hej wszystkim.
A co ty tutaj? Jest wieczór. Karol, my jemy kolację i szykujemy się do snu. No wiem, ale pomyślałem... Kajoj, kajoj, wujek, cześć! No hej, mały, czy masz ochotę na coś japońskiego? Tak, tak, tak! Właśnie ciocia chciała robić kolację, ja nie lubię jej kolacji. Proszę, zjedźmy razem. Jasne, proszę bardzo. Dzięki, Kajoj! Idę sobie zjeść. Ojej, dzięki, a tu masz niespodziankę. Ha, ha, ha. Matko, coś ty zrobił, Karolku? <laughs> Spokojnie, to jest dosyć zabawne. Haha, powiedziałbym, że mega zabawne. Siadam, zjadam. Karol, przepraszam. Ach, nie wiem, co się z nim dzieje. Spokojnie, luzik. A czemu ty w ogóle do nas biłeś tak wieczorem? Wiesz co? Moja dziewczyna ma jakiś problem. Z czym? Z wami. Z nami? No nie mów, że ma problem z Karolkiem. Bardziej z tobą. Ale o co jej chodzi? Przecież my się nie spotykamy. No właśnie, szczerze ci powiem, Asiu, że chciałbym to zmienić. Co? Chcesz, żebyśmy byli rodziną? Znowu tak jak kiedyś? Zobacz, Karolek mnie lubi. Może udałoby się nam to odbudować. Proszę, daj mi szansę. No nie wiem, nie wiem, naprawdę. To jest ciężkie. Ja wiem, ale zobacz. Kajoj! No co tam, Karolku? Zostań na noc ze mną, chodź, poczytasz mi bajkę, położę się z tobą spać. Wiesz co, no musimy zapytać mamusi. Mamusi? Kajoj, ale tu nie ma mojej mamusi, jak możesz? <laughs> O rany, chodź mały, chodź. Kajoj, zostań ze mną. Dobrze, zostaniemy razem, pójdziemy razem spać. Ale... Przepraszam, Asiu, pójdę z nim spać u ciebie, a ty śpij u niego, proszę. No dobrze. Dobranoc. Chodź, maluszku, kładź się. Kajoj, pójdziesz spać ze mną? No jasne. Ach, śpij, kochany. O rany, no jak on mógł tak po prostu, ale jak to? O rany, oni się chyba naprawdę kochają. Cudowny widok. Pójdę tam spać. Kurczę, boję się tej sielanki, bo czuję, że to nie się nie skończy tak, jakbym chciała. Nowy dzień nam nastał, idę po nią. Natalia, Natalia! O rany! Ojej, Karolka. Słucham? Zrobiłam śniadanie. O, dobrze, chodźmy. O, wezmę ten kubek z wczorajszą herbatą. Dziękuję. Rany, jesteś taki miły, bardzo ci dziękuję. Jakie wspaniałe śniadanie. Wspaniałe? Kawałek jajka i chleba. Uwierz mi, w porównaniu z więziennym. A no tak, zapomniałbym. Jakie masz plany? No, mogę jeszcze zostać? Mówiłaś, że masz dom i rodzinę. Może oni się o ciebie martwią. Ja wszystko wiem, wiem, ale chcę tu jeszcze jeden dzień zostać, bo muszę przemyśleć ten temat. Przepraszam. Muszę pójść do pokoju na chwilę, pomyśleć nad czymś. No dobra.
Dziękuję za śniadanie, było pyszne. Najważniejsze teraz dla mnie jest odzyskanie Karolka. Muszę pójść do jakiejś pracy. Wiem, gdzie mieszkają. Mam nadzieję, że jeszcze tam są. Muszę coś wymyśleć. Nie mogę go zostawić. Nie ma opcji. Tylko teraz już muszę zacząć to wszystko inaczej. Ale Heniu ma piękny dom, więc mam nadzieję, że będę mogła tu zostać jak na razie. Przekabacę go. Dobra, słuchajcie, tak kończymy tą historię. Zobaczymy, co będzie dalej. Powiem Wam, że Natalia wcale nie ma dobrych planów odnośnie Heńka, który jej pomógł. Zobaczymy, co dalej u Asi, Karola i małego Karolka. Zobaczymy, jak wygląda ich ta sielanka, która niestety nie potrwa zbyt długo. Może Wam się wydawać, że ten odcinek jest słodki i fajny. Niestety tak nie będzie. Od następnego już zacznie się dziać. Zobaczycie, co się zacznie dziać, bo myślę, że jednego wątku totalnie nie będziecie się spodziewać, ale to już w następnym odcinku. A tymczasem pamiętajcie o subskrypcjach, kciukach w górę, komentarzach i dzwoneczkach. Buziaki, pa pa!